A dzisiaj się takie ładne Espero trafiło. Niezgnite w miarę. Oryginalne kołpaki, wersja o, G L X. Nie no, tutaj go trochę ruda jedynie nad kole żre, ale no, zawsze takie Espero lubi korozję, także nie ma się co dziwić. Aj, tu jest błoto, żebym w tu nie wlazł. Chodź. Nie no. Nie taki zły egzemplarz, chociaż z tej strony. No właśnie, z tej strony to korozja już jest zaawansowana, bym powiedział, jak na ten egzemplarz. Ale ogólnie stan chyba cały oryginał. Nie ma szyberdachu, nie ma nic. Bieda wersja. Chociaż nie wiem, w sumie aż tak się na tym nie zagłębiam. No i ma flagowe tablice. No, taki to dzisiaj fajny traf.